Pogadanka komiksowa. Pogadanka komiksowa. Tak, widzowie moi drodzy, tutaj teraz postanowiłem, żeby moje intro było bardziej muzyczne. Jak już się pewnie domyślacie, mam tutaj kolejną paczkę, więc znów będę unboxingował komiks lub paczkę. Znaczy tutaj jest pewnie komiks, bo zamów- zamówiłam tylko komiks. Chyba że mam tutaj milion dolarów, ktoś mi wysłał i będzie goniła mnie mafia. Ale mam nadzieję, że sklep Tantis tak y, ze mną nie chciał postąpić. Ogólnie bez zbędnego przedłużania, znaczy tutaj już widzicie, to jest lokowanie produktu. Tantis tutaj mi to przysłało. Tantis to ma naj, najtańsze komiksy. Yy, ogólnie powinien dostać za to pieniądze, że ich tutaj promuję, ale już nieważne, przejdźmy do odcinka. W poprzednim odcinku korzystałem z tego narzędzia. Dziś postanowiłem, że zrobię inaczej. I dziś skorzystam z tego narzędzia i chciałem, żeby to była taka mała tradycja w tym formacie. I jeżeli wbijecie, nie wiem, dwa miliony siedemset tysięcy łapek w górę, to skorzystam podczas otwierania w paczki z tego narzędzia. Nie wiem za bardzo, co to jest, po prostu znalazłem to w domu. Ale z mojej wnikliwej analizy wynika, że jest to mały, ostry przedmiot. Ała, ukułem się. Tak, bez zbędnego przedłużania przejdźmy do otwierania paczki. Tutaj akurat, jak widzicie, nie ma taśmy klejącej. Nie jestem pewien, jak to się zrobiło. To chyba magia. To jest to, co ci nowi koreańscy naukowcy wymyślili. I słuchajcie, istnieje sposób otwarcia tego, yy, tej paczki bez używania jakichkolwiek narzędzi. Wystarczy wziąć, tak zrobić. O, o i ciąg, bierzesz, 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 bierzesz. A, i poleciało. Nawet w reklamie Tantis na YouTube zdaje się, że mówią, że mają najlepsze opakowania. Ja się z tym zgadzam. Możesz na przykład wtedy sobie y, je pokolorować. I jest, są wtedy ładne opakowania. No. Ale bez żadnych przedłużeń. Tego komiksu nie dostałem od nikogo. Po prostu go sobie kupiłem. I jest to komiks Na wschód od zachodu Jonathana Hickmana. I jest to rok pierwszy. Jak widzicie, jest to dosyć grubaśny komiks. Bardzo grubaśny. On ma piętnaście zeszytów, a właściwie szesnaście. Nie no, ogólnie już tutaj daję ocenę dwa na dziesięć. Folia była przecięta, więc prawdopodobnie no tutaj za, jeżeli chodzi o kwestię B H P, no to, no to nie, no coś tutaj się stało niedobrego, ale no, komiks się prezentuje w taki oto sposób i ja słyszałem o nim pełno dobrego od Radosława Pisuli z kanału Napisy Końcowe, a kiedy ktoś z kanału Napisy Końcowe mówi, że coś jest dobre, to ja wiem, że to jest dobre i wiem, że będę już to sobie czytał i że to kupuję, dlatego ost- ostatnio moim priorytetem był ten komiks, który już tutaj widzę, że wygląda super, jejku, ale ta, ta kreska jest naprawdę bardzo ładna, bardzo ładna jest, podoba mi się. Ogólnie nie mam bladego pojęcia, o co chodzi w tym komiksie, wiem, że pisze go Jonathan Hickman, więc to będzie moje pełne zaskoczenie. No. Yy, przyznam się, że on wygląda naprawdę, naprawdę dobrze.
Tak. Jak widzicie, jest on, o Jezu, moją tutaj śmiesznym czymś. Tak, to jest z wydawnictwa Mucha Comics. Komiks jest dosyć gruby. Tutaj jest z tyłu, tył okładki, ale nie jestem pewien, czy chce mi się to czytać. Chyba nie. Mam cały komiks do przeczytania, to jest prawie sześćset stron, więc co mam jeszcze tył okładki czytać? Ile oni ode mnie wymagają. Wiem tylko, że to są rzeczy, które nas dzielą, są silniejsze niż te, które nas łączą. I, i że to jest wyjątkowa mozaika gatunków, więc bardzo fajnie. No, nie wiedziałem, że to będzie taki, taki akurat duży, duży ten format, ale, ale spoko, bo ja, ja lubię też komiksy w dużym formacie. Aczkolwiek czasem mnie denerwują, bo źle wyglądają na półce, kiedy wszystkie są mniej więcej takiego. I nagle jest taki większy i nie mam go gdzie położyć. No. To jest komiks tutaj trochę rozklejony mi przyszedł. Nieładnie. Tak, to jest komiks oczywiście nowy, dlatego dosyć dziwne. Co jest też swoją drogą mm, dla mnie nowością, bo zazwyczaj kupuję na komiksy z drugiej ręki, żeby było taniej. No ale ten kupiłem nowy i, i fajnie. I w sumie nie wiem, po co już dalej to nagrywam, bo jest to, uważam, całkowicie zbędne. Jeszcze macie tutaj pierwszą stronę, wam zaspoileruję i zaspoileruję wam ostatnią stronę, bo jestem niemiły. A tutaj mamy pełno dodatków, to jest bardzo fajne, bo ja bardzo lubię dodatki. <gasps> Ile tu jest dodatków? Poczekajcie, musimy się teraz skupić na dodatkach, bo to jest... Więc dobrze, to zobaczmy sobie na dodatki, bo jest tego naprawdę, naprawdę dużo. Co my tutaj mamy? Mm, tutaj mamy trade oryginalne, jak to wyszło. O, tutaj fajne okładeczki. To wygląda ładnie. O, szkice, ej, ale to jest ładne. Ty, synu. No, to wygląda naprawdę, naprawdę dobrze, kurde. Tak jak mówiłem, bardzo mi się podoba szata graficzna tego, tego komiksu. No tutaj jeszcze jakieś wycinki ze scenariusza, bardzo, bardzo fajne, tylko czemu tutaj wycinki scenariusza są nieprzetłumaczone na polski? Co jest trochę bez sensu. Mucha zazwyczaj tłumaczyła nawet tego typu dodatki na polski. Na przykład New X-Men miało podobny dodatek, co się nazywało chyba Plan Morrisona, gdzie też był właśnie scenariusz do New X-Men. I to już było wszystko po polsku, bo nawet to przeczytałem i bardzo dobrze się to czytało. No, aha, czekajcie, to już chyba będzie sam, sam scenariusz. No nie, bardzo fajnie, jednak dodatki zawsze są ciekawym dodatkiem. Wow, ale odkrywcze. Aczkolwiek brakuje mi jakiegoś, nie wiem, może jakiejś przemowy czy czegoś, trochę, trochę szkoda. Yy. Yy. No, to mamy notkę o autorach, bardzo fajnie. No, Jonathana Hickmana to chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, to jest człowiek, który zrobił całą sagę Avengers, yy, Avengers, New Avengers, Secret Wars i tak dalej. Teraz yy, w Polsce niedługo wyjdzie House of X Powers of Ten, to jest <laughs> rewelacyjny moim zdaniem komiks, pamiętam jak go czytałem jeszcze w oryginale i bardzo mi się podobał.
Dlatego no, jest podobno według, yy, najlepszy Jonathan Hickman. A wiecie, no ja na przykład jestem też ogromnym fanem jego Fantastycznej Czwórki i bardzo jaram się drugim tomem, ale właśnie Radek Pisula z napisów końcowych powiedział, że to jest nawet najlepszy Hickman, więc bardzo dużego smaka mi zrobił. I tak, no nie, no komiks prezentuje się super, ja lubię też takie duże tomiska. Plus ja ostatnio w ogóle nie czytam komiksów superbohaterskich praktycznie, jakoś jestem trochę nimi zmęczony, więc chętnie przytulę komiks, yy, no, niezależny, co nie? Yy, a tak, właśnie ostatnio no to nadrabiałem Bękartów z Południa, Royal City i właśnie, no, jakoś nie wiem, tak, coraz mniej tych superbohaterskich komiksów czytam. Yy, no, ale to już jest nieważne. To by było na tyle z mojego unboxingu. Dzięki wielkie wam wszystkim. Jak już mówiłem, a nie, yy, tym narzędziem teraz nie otwierałem, aczkolwiek pokazałem, że mam inne narzędzie, żeby nie było.